Cześć Strzelce, witam Was w tarocie tygodniowym od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego grudnia. Zobaczmy, co jest do osiągnięcia dla Was. Królowa Kielichów może chodzić o kwestie dotyczące szefowej, a może chodzić o kwestie dotyczące matki, siostry lub przyjaciółki. W tym tygodniu może warto się pogodzić, odwiedzić, spotkać, porozmawiać, coś wynegocjować, jeśli mówimy tu o szefowej. Ale w ogóle Królowa Kielichów może oznaczać partnera, partnerkę, więc również warto skupić się w tym tygodniu właśnie na relacjach, na uczuciach, na emocjach, właśnie na drugiej połówce waszej. Zobaczmy, co się wydarzy w tym tygodniu. Siedem kielichów. Możecie mieć jakieś możliwości, opcje, mogą być jakieś okazje do wykorzystania w tym tygodniu. Może być tak, że będzie nadarzała się jakaś okazja, jakieś możliwości, jakieś szanse się pojawiają, jakieś pomysły, które mogą być bardzo różne, mogą dotyczyć różnych kwestii. Mam wrażenie, że tutaj może chodzić po prostu o rodzinę. Możecie mieć jakieś plany, możecie snuć, tak? Jakieś plany, na przykład a propos świąt. Natomiast no, ważne, by wybrać jedną z możliwości i ją realizować. Tutaj nie o to chodzi, żeby mieć cały szereg jakichś opcji, tylko po to, chodzi o to, żeby skupić się na jednej i w jakiś sposób realizować ją. Może być tak, że po prostu zastanawiacie się tu nad jakimiś wyjściami z jakiejś sytuacji, być może jakieś problematyczne kwestie się pojawiły u Was w relacjach i też zastanawiacie się, jak załagodzić pewne rzeczy, jak wybrnąć z czegoś i bierzecie pod uwagę wiele innych możliwości, opcji, dlatego siódemka kielichów. Natomiast ważne, żeby podjąć się jakichś działań. Zobaczmy niespodzianki. Siedem buław. Siedem buław może sugerować, że będziecie bronić właśnie jakiejś decyzji, jakiejś możliwości, jakiejś opcji. A jako niespodzianka może sugerować ogólnie to, że uda się Wam przekonać pewne osoby, na przykład do jakichś swoich racji, do swoich jakichś przekonań. Więc gdzieś ta siódemka buław no, może sugerować po prostu też takie twarde dążenie do na przykład realizacji jakichś celów swoich, które macie, no i może się to po prostu udać, dlatego w niespodziance się pokazuje. To jest pokonywanie przeszkód w tej niespodziance i tak jakby je pokonacie, tak jakbyście na przykład przekonali innych do swoich racji, przekonali innych do zmiany zdania na przykład, jeśli chodzi o jakąś sytuację, więc gdzieś tutaj widać, że będziecie walczyć o swoje i Wam się będzie udawało. Zobaczmy, na co, na kogo uważać.
Śmierć. Śmierć może mówić o zakończeniu, więc trzeba uważać, żeby na przykład nie zakończyć jakiejś relacji, nie zakończyć jakiejś przyjaźni. Um, gdzieś tutaj trzeba uważać na, na przykład na słowa, tak? Na czyny, na jakieś zachowania swoje, na to, żeby kogoś po prostu albo nie powiedzieć czegoś w, w pośpiechu, albo na przykład, żeby po prostu nie zakończać czegoś. Więc gdzieś tutaj dlatego karta śmierci, tak? Żeby liczyć się z tym, że trzeba uważać, bo możecie na przykład no, spowodować taką sytuację, że nie będzie później już odwrotu od niej. Dlatego tutaj trzeba no, dobrze przemyśleć, zastanowić się. Może dlatego ta siódemka kielichów, zastanawiacie się nad czymś, tak? Chociaż chcecie obstawać przy swoim, ale tutaj tak jakby trzeba było trochę delikatnie może postępować. Gdzieś troszeczkę zastanowić się, przemyśleć. No, karty ostrzegają w każdym razie przed jakimiś zakończeniami, przed wprowadzaniem jakichś zmian, być może, być może po prostu, żeby nie sugerować się też czyjąś opinią, więc tutaj też może taka kwestia dla kogoś. Natomiast zobaczmy, co karty radzą. Osiem kielichów, na pewno nie stać w miejscu. Karty mówią o ruchu do przodu, o tym, że tu trzeba się na coś zdecydować, że chodzi o to, żeby zostawić za sobą jakieś złe emocje, ale żeby gdzieś, no, być może dać komuś jeszcze szansę spróbować, bo tutaj może chodzić o to, że niektórzy z Was mogą być w negatywnych relacjach, czy z partnerami, partnerkami, czy też rodzinnymi. I to jest taki tydzień, który mógłby w jakiś sposób Was zjednoczyć, dlatego widać, że będziecie się nad tym zastanawiali. Więc chodzi o to, żeby nie zamykać sobie drogi do tego wszystkiego, bo tutaj można osiągnąć konsensus, tu można dojść z kimś do porozumienia, tu można komuś coś wyperswadować, można ugrać dużo, tak? Czyli można ugrać po prostu te relacje od nowa, żeby się coś zaczęło, żeby ktoś Was zrozumiał, żeby chciał z Wami rozmawiać. Natomiast trzeba, żeby to wszystko się udało, trzeba ze sobą zostawić jakieś emocje negatywne. Przestać już wypominać komuś coś, przestać już po prostu dobijać kogoś czymś, jakimiś słowami, czy też jakimiś zachowaniami, tylko po prostu no, dać tą szansę. Od Was oczywiście zależy też dużo. Zobaczmy, jak praca. As kielichów, trójka kielichów, w pracy świętowanie. Być może będziecie sobie robić jakieś w tym tygodniu, no, takie wigilie w pracy. Może być bardzo przyjemnie. Ten tydzień pewnie krótszy będzie w pracy, bo święta, więc bardzo przyjemne rozmowy, godzenie się w pracy, mile spędzony czas, powiedziałabym, jakiś sukces może być, świętowanie jakiegoś sukcesu w ogóle w pracy, więc ogólnie taki trochę może zabawowy czas, ten tydzień po prostu, ale tutaj też rozmowy, jakieś negocjacje, wszystko z sukcesem zakończone, szanse na właśnie porozumienia też w pracy, więc po prostu okazje do jakichś rozmów, do właśnie nawiązywania bliższych relacji wśród pracowników, więc bardzo fajny czas. No, w Wigilię pracownicze bym powiedziała, jakieś takie spotkania właśnie opłatkowe, może coś takiego. Natomiast jeśli ktoś szuka pracy, są szanse na sukces, na znalezienie czegoś, co Wam odpowiada, na jakąś rozmowę być może, ale widać, że no jest coś, co Wam odpowiada, więc możecie znaleźć jakąś ofertę, która faktycznie będzie dla Was dobra. Zobaczmy, jak relacje. Świat i wisielec. Powiedziałabym, że jakieś plany mogą e, no, zawisnąć, tak? Czyli jakieś plany mogą się nie zosta- mogą zostać niezrealizowane z tego względu, że coś stanie na przeszkodzie, albo stwierdzicie, że musicie jeszcze przemyśleć, zastanowić się. Może chodzić o wyjazd świąteczny gdzieś e, i będziecie się zastanawiać. Może chodzić o jakąś podróż w ogóle. Możecie się też zastanawiać nad tym, więc tak jak mówię, tutaj tak jakby było potrzebne jakieś szersze spojrzenie na pewne sprawy. Karta Świata mówi o otwieraniu się na nowe, czyli tak jakby właśnie wybaczeniu. To co mówiłam, że tutaj jest, są szanse na jakieś dogadanie się, czy w rodzinie, czy w, no, z partnerem, partnerką. Natomiast no, mam wrażenie, że ktoś może się otwierać, druga osoba może potrzebować czasu, by się zastanowić i przemyśleć jakieś kwestie, więc tutaj mm, może warto dać ten czas, ale tu można coś naprawić też, więc gdzieś w tym wisielcu można zacząć dostrzegać pewne rzeczy, których wcześniej nie widzieliście, więc być może swoje błędy, może błędy kogoś innego, w każdym bądź razie są szanse na właśnie wybaczenie, są szanse na to, żeby się dogadać, dojść do porozumienia. W ogóle karta świata to są różnego rodzaju możliwości, do których możecie dążyć w tym tygodniu, ale one gdzieś tam staną w miejscu właśnie z różnych powodów. Więc coś może po prostu potrzebować czasu, by się mogło rozwijać dalej, lub jakieś pomysły by mogły się realizować, też mogą potrzebować po prostu czasu. Jeśli jesteście singlami i pytacie, czy możecie kogoś poznać, powiedziałabym, że przez internet jak najbardziej, natomiast ta relacja może się rozwijać bardzo pomału, może być tak, że ona troszeczkę stanie w miejscu, może ktoś po prostu będzie potrzebował czasu, żeby mm, przemyśleć, może po prostu trzeba będzie się lepiej poznać, żeby się spotkać. Natomiast jest szansa na poznanie kogoś. Pozdrawiam, cześć.